Hop, dobra, mamy i to. Kurde, przyznam, że pierwszy raz mi się nie wiem czemu denerwuję podczas nagrywania tego. Nie, na pewno mówię ciszej. No tak, no nie powinienem. Gra powstała na kanwie wydarzeń historycznych. Jest to dzieło fikcji zaprojektowane i opracowane. Dalej nie pamiętam, co napisało, a się nie przyjrzałem. No, wracamy do Assassina. <clears throat> W sumie po pewnej przerwie, cholera, nie wiem jakiej. Tak prewencyjnie wezmę sobie troszkę odsunę ten mikrofon. Może będzie ciszej, ale mam szczerą nadzieję, że przestery znikną. No to by było dobre. Kurde, cieszy mnie to, że jest pewnego rodzaju progres w tym komentowaniu tego wszystkiego. Dzisiaj mamy 2 stycznia, nowy rok. Nie, dziś nie mamy 2 stycznia, wróć. Dzisiaj mamy 1 stycznia, tak.
Możesz odwracać uwagę innych, wykorzystując zwłoki.
Nowy rok. Wróciłem z Sylwestra, nie pamiętam tej parady.
Żołnierze opuszczą swoje posterunki, żeby im się przyjrzeć. Dzięki temu będziesz mógł wejść.
Nie pamiętam tej parady i dysk nawet średniej jakości pozwala mi już, nie pozwala mi, że tak powiem, jej dosłać do końca, prawda? Byliśmy tutaj? Nie. Czy te ogrody były tutaj w ogóle otwarte wcześniej? Czy to dopiero od tej rangi jakoś tam tak udostępnili? Nie, wydawało mi się, że to było zamknięte wcześniej. Muszę sobie potem na nagraniach sprawdzić. No Lipsia, troszkę wam powiem, że poczytałem sobie na temat wypraw krzyżowych i o co chodzi w ogóle tutaj z całym tym motywem Saladina i... Saladina? Chyba tak. I Ryszarda, Lwie Serce, wychodzi na to, że to już są po prostu końcówki wypraw krzyżowych, trzeciej wyprawy krzyżowej. No jak się skończy, no nie powiem wam, jeśli chcecie się dowiedzieć, no to <clears throat> możecie oczywiście. Flaga? Tak. Dobrze widziałem. Możecie oczywiście zagłębić się we własnym zakresie, prawda? Jest to uczące, mogę wam tylko powiedzieć, że nową wyprawę rozpoczął Fryderyk I Barbarossa. Kurde, powiem wam, że szczerze, na samym początku z Indowiecami bardzo im dobrze szło. <clears throat> Odbili wiele państw
Co się dzieje? Przed czym on ucieka?
Czekajcie teraz. Czy ja mogę powiedzieć, że się... No przedarli się, czekaj, przepraszam za ten taki przerywnik delikatny.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem.
<clears throat> Bardzo dobrze im szło, dopóki magicznym sposobem podczas przemieszczenia się wojsk po prostu koń władcy, gdy przechodzili przez...
Może pokażesz im, co potrafisz?
Ale mi się język plącze. W momencie, kiedy Fryderyk I Barbarossa przejeżdżał z wojskiem przez rzekę, prawda?
Musisz być bardzo zajęty.
To jego koń się po prostu potknął i jakby to powiedzieć, ziomek wpadł do rzeki i zginął.
Rozumiem.
Saladin uznał to po prostu za cud.
Musisz być bardzo zajęty.
I powiem tak, nagle siły
Rozumiem.
Przed kimś ucieka?
krucjaty <laughs> Jakby to można w ogóle nazwać, prawda? Najdelikatniej mówiąc, troszkę się podłamały. I tak muszę do biura tam skoczyć, prawda? Tak. W związku z czym...
Skorzystaj z pomocy uratowanych uczonych, aby dostać się do strzeżonych obszarów.
Ja nie zamulam, cholera. <laughs> Nie pokonałem sobie tej informacji, ja czytałem o tym już relatywnie dawno. No, jest tydzień. Zaczęli się poddawać. <clears throat> Ale potem dwaj inni władcy Francji i Anglii byli w stanie trochę to poogarniać. Cały ten bordel. Czemu ja to władcy nie mam żadnych... Aha, control pointów. A, mam, tylko nie po prostu nie tej dzielnicy. Dobra. Dobra.
Rafiku.
Wieści o twych czynach rozeszły się szeroko, Altairze. Wygląda na to, że szczerze starasz się zmazać swoje winy.
Rafik, tak. Stary, dobry Rafik. Czy mógłbyś może się odwrócić?
Robię co w mojej mocy.
Czy coś?
I czasami robisz to dobrze. Zakładam, że to praca krzyżuje nasze ścieżki.
Tak. Moim celem jest Wilhelm z Montferratu. Co możesz mi powiedzieć o samym Wilhelmie?
Wilhelm został mianowany regentem, podczas gdy król zajmuje się wojną.
Ja bym chciał zobaczyć tego Rafika. Aha.
Ludzie dziwią się tej decyzji, szczególnie biorąc pod uwagę stosunki między Ryszardem i Konradem, synem Wilhelma. Moim zdaniem Ryszard postąpił sprytnie.
Jak to?
Ryszard i Konrad nie zgadzają się w wielu sprawach. Choć nie okazują tego publicznie. Chodzą słuchy, że knują przeciwko sobie nawzajem. A na dodatek jeszcze ta sprawa z saraceńskimi jeńcami w Akce.
No zdarza się i tak.
Z tego powodu Konrad powrócił do Tyru, a Ryszard przekonał Wilhelma, by ten został jego gościem.
Chyba raczej zakładnikiem.
Nazywaj to jak chcesz. Obecność Wilhelma powstrzyma Konrada przed działaniem.
Nigdy nie interesowałem się polityką.
Zdajesz sobie jednak sprawę, że każdy twój czyn kształtuje przyszłość tych ziem. Ty też w pewnym sensie jesteś politykiem.
Jak chcesz. Gdzie według ciebie powinienem rozpocząć poszukiwania?
Co się dzieje z Altairem? Zobaczcie, jak tak bąsi.
W Cytadeli Ryszarda, na południowy zachód stąd, a właściwie na targu przed nią.
Co jakiś czas, o.
Niedaleko znajdziesz też katedrę Świętego Krzyża.
<laughs>
To bardzo popularne miejsce, pełne gadatliwych mieszczan.
Okej.
Na koniec możesz spróbować przy zachodniej granicy miasta, gdzie dzielnica portowa łączy się z dzielnicą szpitalników.
Dobra, targi i katedra.
To powinno ci na początek wystarczyć.
No, szpitalnicy koniec końców.
Dobrze więc, nie będę ci dłużej przeszkadzał.
Wcale mi nie przeszkadzasz.
Dobra. Cholerni szpitalnicy. W sumie to przez nich tak naprawdę Saracen prawdopodobnie przejebał te walki. Tak miałem nie mówić, wiem. Cicho. Ale cóż, no. Niesubordynacja, no. Naprawdę. To jest głupota. Dobra. W sumie możemy tak chyba przelecieć, nie? Yep. I tak zaczniemy sobie od tutaj. Tylko to bym chciał. Widzieliście to? Dobra. Czy ja jestem na dobrej wieży? To tak jakieś takie niskawe się wydaje. Niby bogacze, niby ten. A jednak to trochę biedo zalatuje, wam powiem.
Precz, kmiocie!
Precz kmiocie, no ja ci dam kmiota. No ale dobra. <clears throat> Tak, piękny zablokowany obszar, co mnie dalej cieszy.
Nie wolno ci tu być!
A weź się puść. No, kolega stelował. Liczyłem po cichu, że uda się jakoś przetrzeć bez tego. Okej, ale tutaj na mapie nie widzę nic, nie lubię niczego interesującego.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Templar! No tak. Nasze achievementy, prawda? Ej, nie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, panie. Miecz bym chciał wyciągnąć, wiesz? Miecz. To jest miecz? Nie. Kij, weź go dobij jakoś. Co jest z nim nie tak? Halo? Mam złą broń wybraną. No. Nie wiem państwa, co się stało. Nie mogę zmienić na miecz. Dziwna sprawa.
Ludzie przenoszący dzbany zdradzą twoją pozycję, jeśli
Something gone wrong. Tak, okej, ale co nie tak było z tym, co się odjebało? No, do rzucania, tak? To tylko proszę, to powinien być miecz w tym momencie. Tak. I czemu go Deklu nie wyjąłeś? No a ty dziadu, dobra. To mnie ciulu bijesz. Nie no, nie no, widać, że cholernik niezły jest. O, wziął mnie, rzucił. No ale udało się.
Kogoś zabiłeś! Strażę, szybko!
Straże, szybko, jeden, tylko Templar.
Kto to zrobił?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, jaki mam interes z tym, żeby się pokazywać, przecież oni by chcieli mi pewnie coś złego zrobić. Zakładam, że gdzieś tutaj będziemy mieli śledztwo do poprowadzenia. Piękne, piękne. O, już widzę. Mogę to w ogóle się zawisnąć tutaj? Tak, chyba tak. Ej, to było ciekawe, jeśli bym musiał teraz naokoło i... Co się stało? Właśnie. Dziwna sprawa, ale dobra. Przeleciałem sobie głową przez deskę. Historyjki wzbogacenia kulturowego i ogólnie krucjat bywają interesujące, no porypało cię. No chociaż jedno się udało, nie?
Brudny złodzieju! Odrąbię ci ręce!
No, to jednak uważam, że wolelibyście sami je poznać. Jak to głupio wygląda.
Jeszcze raz w mojej obecności! Zapłacisz za to życiem!
Dobra, trochę HP stracimy znowu? Nie, dobra.
Zrobi sobie krzywdę, a ja mu wtedy nie pomogę.
No trudno.
Giń, złodzieju!
Na pewno? Na górę muszę włazić, nie? Z powrotem. Te. Bu!
Co go tak poruszyło?
Widzieliście to? Coś dzisiaj jest nie tak z tą grą. Altair Bouncy. No idzie tutaj.
Aha. No, powiedzcie mi tylko, że to nie tu. To się naprawdę ucieszę. Nie, 3, 2. A, ja mam go okraść. No przepraszam, ale wydaje się być trochę zbyt mało anonimowy.
Pozwalają wam tak wchodzić, wychodzić. Myślałem, że forteca jest zamknięta.
No.
Zgadza się, ale Wilhelm chce jak najszybciej dokończyć naprawy.
<laughs> Jednak, kurde, jednak chciałbym tutaj sobie przypomnieć.
To działa na naszą korzyść.
Sprytnie, to doskonała zasłona.
Lew angielski, prawda?
Tak czy owak skończyłem swój raport i muszę go dostarczyć.
Na tym fartuchu. Znaczy, fartuchu.
Choć raz wygląda na to, że sprawy pójdą po naszej myśli i to nieprzypadkowo.
Prawdopodobnie tak. Dobra, jak można było go okraść?
Cóż, Biblia powiada, Bóg pomaga tym, którzy sami sobie pomagają.
Na pewno trzymało się shifta. Tylko czy z prawym przyciskiem myszki, czy bez?
Nie ma tam nic takiego. To jedna z bajek Ezopa. Prawdę mówiąc, Biblia mówi coś dokładnie odwrotnego. Jest tam wiele wersów na temat cierpliwości i czekania na to, czy Pan zechce nam pomóc.
Cóż, moim zdaniem już się naczekałem.
Oj.
Nie będę z tym polemizował.
Dobrze więc, idę.
Rozmowy w Asasynie bawią i uczą. On się odwróci, wiedziałem. Dobra, wystarczyło tylko przytrzymać shift. Bardzo dobrze. Quality, quality, nie mam pojęcia, co się tu mogło stać, przyjacielu, z tobą. Nikt nie wie, nie wiadomo co chodzi. Puśćcie już. Uuu, jakbym tego pisnął, byłoby niedobrze. Czy mogę wrócić tak, jak stąd przyszedłem? Mam tego szczerą nadzieję. No tak. Mówię w jakimś dziwnym języku. Nie to holenderski. Nie, no trochę się sobie... Powiem szczerze, tak trochę nie pasuje tutaj. Okej, czyli wejść tutaj mogłem, tak? A już wyjść tędy nie wejdę? Na górę? Naprawdę? Spodziewałem się tego. <laughs> Jakoś.
Nie zabijaj!
<laughs> Przelałem się przez nich po prostu.
To źle się skończy.
Do góry. <laughs> Czy tam zabili niewinną kobietę, bo chcieli mnie dogonić, naprawdę? Kurde, Altair, nie świruj pawiana, właśnie. No co, zniknąłem im, tak? Bomba. Tutaj muszę tylko wejść. No, na spokojnie. Nikt mnie nie powinien widzieć więcej. Aki, tutaj zrobimy coś innego, nie będziemy w tą belkę wchodzić. Ale ta dzielnica, przyznam, że ma swój urok, fajnie wygląda. O. Fajnie pewnie było tak mieszkać przed tym miastem, przed murami, tak obserwować je z rana. No, to oczywiście problematyka, problematyczna sprawa, jeśli chodzi o, powiedzmy, wracanie, tak, do domu, znaczy do miasta, ale gdyby tam taka wysepka była, na nim taki zamek postawić. W sumie cholera, fajnie to było. Co tu się dzieje, halo?
Jak mogłem go zgubić?
Dziwnie coś im się dzieje tutaj. Dobra, jestem prawie, prawie święcie przekonany, że coś tutaj będzie. Gdzie ja mogę znaleźć targ? Chyba po prostu takie kółko zrobimy. Ten punkt tutaj pewno blokuje kolejny punkcik, który będzie tutaj. Nie zakładałbym. Mogę więc mogę. Tylko żeby tak nie popchnąć, dobra. I zakładałbym, że jak uda mi się odblokować te wszystkie, to pewnie w ostatnim miejscu, ostatnia wieża da mi dopiero to właściwe śledztwo.
Na pewno brak mu piątej klepki.
No, ja to czuję, to jest moje szczęście. No, pamiętajcie o tym, że ja tego nie przechodziłem de facto, nie? Ale gdybym był game developerem, twórcą gry, znaczy no, <laughs> kimś, kto miał władzę nad tym, gdzie te punkty się mogą znajdować, prawda?
Wilhelm z Montferratu miał wizję.
Dałbym je najdalej.
Zobaczył sposób na zakończenie tego bólu. Za nim trzeba iść.
Czy naprawdę ma powód, żeby tak pędzić?
On poprowadzi nas do zwycięstwa.
Aha, dobra. Okej, czyli tu już widzę ogarnięte, nie muszę tam wchodzić na górę.
Się, przyjaciele, nie pozwólcie pognać się na rzeź z powodu kaprysu niezdecydowanego króla.
Dobra. To jest ten kościół. Okej, dobra.
Potrzebni nam ludzie silni w swych przekonaniach. Tacy jak Wilhelm z Montferratu.
Dobra, czyli teraz załatwimy to. Potem skoczymy pod mury miasta. A gdy nam się to uda, będziemy szukać targu. Ale pan ma fajny kapelutek tej, naprawdę. Jak to mawiają, o, ten pan w kapelutku tutaj stoi, że jak powiem, jego brat bliźniak, prawda? No, mam pięści, mam git. W sumie teraz jak się zastanawiam, nie, nieważne, żebym nie mógł mu tutaj tej mordy obić, ale myślę, że ten jegomość mógłby mieć coś jednak przeciwko. Ale te sztuczne tłumy wyglądają realistycznie do momentu, kiedy ktoś się <laughs> im nie przygląda.
Odejdź, zanim cię zmuszę.
Dwóch takich samych ziomków właśnie przychodziło, dokładnie tak samo ubranych. A ten żołnierzyna tutaj widzę, przyjaciele, którzy do wynajęcia są. O, podejrzewam, że właśnie na targu leźliśmy. Albo gdzieś w pobliżu.
Ocalił, lecz poniesie on
A. Tutaj będziemy mieli bojowników zaraz. Cholera.
Potędze armię króla Ryszarda. Opromienia go łaska Boża.
Nie, całkiem ładnawa, ale tego cholernika trzeba.
Jest jeno kwestią czasu, przyjaciele, nim wszystkie ziemie należeć będą do nas, jak
Nie no, jak mu pizgnie tutaj, to ci tutaj zareagują, nie? Tutaj braciszkowie tutaj. Moi.
Pozostajcie silni, trwajcie w wierze, choć droga jest długa, a próby liczne,
Długo będę to jeszcze szedł?
Na miłość boską, czego chcesz?
wiedzcie, że Bóg czuwa nad wami. Jego ręka prowadzi naszych wojowników do zwycięstwa.
Dobra. Czy to jest właściwe miejsce?
Najpierw w Akce, a wkrótce w Jaffie.
No jeszcze nie jest takie oczywiste. Ale...
Nie trwóżcie się. Strach i wątpliwość to oręż Wrogów! Nie słuchajcie ich!
Idź przeszkadzać komuś innemu.
No właśnie idę. Cholera, ale patrz, jak ten celownik nam tutaj wbija. Skręćże w prawo! Rób to dla mnie. Cholera no. Nie to tutaj mu te ryj obić.
Przestań mnie śledzić.
Nie, nie, idę dokładnie za to. A, chuj.
Nie powinieneś był tego robić.
Tego muszę. Aha, dobra. Czyli muszę jeszcze iść dalej?
Trwali, nie poddawajcie się!
Cholera.
Bez naszego wsparcia Ryszard i jego ludzie nie mogą uwolnić Ziemi Świętej.
Może pana by tutaj? Nie. O!
Musimy uczynić wszystko, co w naszej mocy, aby ich wesprzeć.
Nie, dobra.
Uprawiajcie swe pola, opiekujcie się rannymi, módlcie się za tych.
Nie tylko pola. A, wracamy tutaj, ziomek już pewnie zrespił i będziemy musieli za nim iść jeszcze raz.
Lepiej natychmiast odejść, jeśli cenisz swoje życie.
A co my z tego mamy? Groby, wdowy i sieroty? Król Ryszard obiecał nam lepszą przyszłość, nieskalaną ziemię i nowy początek.
Dobra.
Zamiast tego dostaliśmy tylko śmierć.
No, dawaj. Dawaj, idź już.
Powstańcie, przyjaciele! Nie pozwólcie pognać się na rzeź z powodu kaprysu niezdecydowanego króla.
Losowi ludzie nam pomogli, czy będziemy musieli się znowu za nim szlajać.
Potrzebni nam ludzie silni w swych przekonaniach. Tacy jak Wilhelm z Montferratu.
Przyjacielu, każdy potrzebuje takiego wojska i takich generałów. Dobra, ach, ta kamera będzie irytująca znowuż. I to może inną trasą to było dobre. Zablokujcie go, żeby zginął. Ta dwójka się mi wtrąci prawdopodobnie.
Na rany Jezusa, daj mi spokój!
Jaka jest szansa? Ten doleci, nie? Ta dwójka. Dobra, będę za nim szedł po prostu. Tutaj ci już widzą. Oni szykują, żeby tylko spuścić komuś w pierdziel. Patrzcie nam. Czają się chytre baby. Z Radomia. W lisich skórach. Lisich, łysych skórach, dobra. Mnie się nie pomogą, nie? Nie.
Droga jest długa, a próby liczne.
Czy wyglądam na kupca? Nie, więc odejdź.
Wiedzcie, że Bóg czuwa nad wami. Jego ręka prowadzi naszych wojowników do
Tutaj też nie.
Lepiej natychmiast
zwycięstwa.
Tutaj myślałem sobie, ale cholera, tam
odejść.
A wkrótce w Jaffie.
ci się mogę dopluć. Okej, poczekamy chwilę.
Ratunku! Ludzie!
No ja chciałbym, naprawdę, panienko.
Bądźcie silni, bądźcie wytrwali, nie poddawajcie się!
Potrzebuję informacji od niego, więc no.
Bez naszego wsparcia Ryszard i jego ludzie nie mogą uwolnić Ziemi Świętej.
Jesteś taki okrutny.
Musimy uczynić wszystko, co w naszej mocy, aby ich wesprzeć.
Jesteś taki okrutny, kurde. Tam się złe rzeczy dzieją.
Uprawiajcie swe pola, opiekujcie się rannymi, Módlcie się za tych, którzy poświęcają się w służbie Pana.
Przyznam się tak drze, nie? Że jestem zaskoczony, że nie mamy z nim misji.
Każdy ma swoją rolę.
No nie, ten jegomość pewnie będzie chciał pomóc temu naszemu przyjacielowi.
Na rany Jezusa, daj mi spokój!
To oręż naszych wrogów. Nie słuchajcie ich zatrutych słów mających was
Jest i zbrojny. No, panocku. Tutaj żeśmy cię zaatakowali, to ten się wtrącił, nie? Ten. Myślę, że byłoby to samo, chyba żeby go zdjąć teraz, to nie, ten mi ucieknie. Tak. Będzie przerażony, nie będzie chciał mi nic powiedzieć, bo będzie wiedział, że może zginąć, a że wręcz prawdopodobnie zginie.
Zaraza na Saladyna! Zaraza na jego lud!
Czy to jest ten taki chory?
Przybyliśmy do Ziemi Świętej, przynosząc słowo Pana naszego.
O. Leży mieszki.
Lecz oni odwrócili się od nas, nie przyjęli go jak zbawcy, albowiem zło zamieszkuje ich serca.
Dobra.
I oto błogosławiony Ryszard, król i zbawca, staje przeciwko nim, broniąc nas przed ich plugawymi uczynkami.
Patrzy się na nas Janusz jeden. Patrzcie, patrzcie na jego skupienie, nie?
Odwróciliśmy się od Boga i za to nas karze.
Zabieraj się stąd, zanim wezwę strażę.
Zesłał hordy niewiernych wojowników, aby stanęli u bram naszych.
Pardon.
Ale Pan jest miłosierny i nasze przeszłe winy mogą pójść w
Odejdź, albo cię
Ajajaj.
zapomnienie.
O, interesująca sprawa.
Musimy jeno poprosić, przeto powiadam wam, żałujcie za grzechy, padnijcie na twarze i wyznajcie winy.
Mnisi wyrośli spod cegieł, kamienia. Oj, tutaj jest dobre miejsce, mi się wydaje, wiecie?
Bóg wam przebaczy, taka jest jego natura, a za nim błagać o wybaczenie musimy, gdyż zwycięstwo tylko wtedy może być pewne, gdy serca i umysły nasze zostaną oczyszczone.
Ten tutaj może się wtrącić? No to wygląda. Panowsko, czy my tutaj żeśmy nie zrobili kółka? Zrobiliśmy.
Chcesz się bić?
Ta.
Zadarłeś z niewłaściwym człowiekiem.
O cholera. Tutaj muszę tą dwójkę zobaczyć, jakaś cholera.
Popełnił.
O cholera, muszę tego lać, już muszę tego lać. Muszę tego lać, żeby mi się sekwencja włączyła.
Drogo za to zapłacisz!
Tego trzeba chlać, tego trzeba lać. Dobra. Ja to chodziło, game breaking.
Przestań! Dość! Dość!
Ziomek stoi na ławce, to jakaś babuszka.
Czego chcesz? Złota? Mam przy sobie parę monet.
Ona wygląda, jakby z nami była.
Weź!
Tamci się odwalili magicznie, nie?
Bierz je i odejdź!
Nie szukam złota, tylko informacji.
No to już jest złe wykorzystywanie gry, mechaniki gry, ale okej.
Nic nie wiem.
Znasz Wilhelma. Powiedz mi, jak do niego dotrzeć.
Ten dubbing tutaj.
To niemożliwe. Teraz rozmawia z królem.
Tyle osób na to rzędzi, a dla mnie jest okej, naprawdę.
A kiedy król odejdzie?
Dzisiaj. Ale na pewno będą się kłócić, a potem Wilhelm odejdzie, żeby zrobić kazanie żołnierzom.
<laughs>
Tak jak zawsze, Ryszard wymyśla Wilhelmowi, Wilhelm wymyśla żołnierzom. Nie będzie chciał cię widzieć.
Jak już powiedziałem, to ja muszę się zobaczyć z Wilhelmem. Nie mówiłem, że on musi widzieć się ze mną.
No to skończyliśmy rozmowę.
Obawiam się, że jeszcze nie. Muszę ci jeszcze coś odebrać.
Co?
Co takiego?
Twoje życie.
O, ten dis! Ja się nałaziłem... Nałaziłem się tyle, tylko, kurde, po to. No dobra.
Boże, miej litość.
Tak, miej. Miej, nie nad nim, ale miej. Ja tutaj nie mogłem po prostu po tych kratach wleźć. Mogłem. Mechanicznie ta gra faktycznie bywa irytująca. No ale cóż. Jeśli, jak przejdziemy jedynkę, będziemy mogli się wejść za dwójkę. Chociaż szczerze, chyba przed tym bym się rzucił jeszcze wcześniej na Bioshocka. Bo wiem, że miałem gdzieś płytę CD Action. Żeby sobie go odpalić i kurde. No pograłoby się, nie powiem, że nie. Tutaj mogę wejść, ale tutaj gdzieś coś, jakiś punkcik fajny? Nie, nie będzie. To może po tych kolumnach jakoś wejdziemy tutaj. Dokąd mogę doleść? No nie. Ładnie śpiewają, msza chyba trwa. Tędy może? Po tych cegłach?
Co się stało temu biedakowi?
Powinienem móc tędy coś podziałać, tak. W prawo, w lewo. Tam wyglądało to powiedzmy bezpiecznie, ale... No, ale spróbujemy tak jakoś. Tutaj powiedzmy styl graficzny mi nie odpowiada. Więc raczej to nie tędy. No idźże, no przecież wiesz, że tu jest... Aha. To po Gzymsie się nie utrzyma, tak? A, ty do góry, tak może się tutaj wspiąć delikatnie nasz Altair. Nie, tutaj Gzyms jest Gzymsem. No ale nie, widzę, że jest nietykalny, delikatnie mówiąc. Tutaj też nie wleziemy, tego jestem pewny. Ty, jak to się stało? Że wejść bez problemu, a... Tak, no, wolałbym nie spadać stąd, nie? Ty! Spróbujemy od drugiej strony może? Nie no, wydaje się, że jakby to gdzieś stąd trzeba było. Tędy tam nie wejdziemy. Tutaj też nie. Pardon. Szedłem sobie. Przepraszam najmocniej. Tutaj na pewno mogę wskoczyć. Oj, pardon, teraz ten lag był spowodowany z mojej winy. No stary, ja widzę te kraty tutaj. To jest przedmiot w grze. Ewidentnie, więc <clears throat> daj, że po nim wleźć na spokojnie. Dobra. To jest chyba symetryczne odbicie, więc no pewnie czegoś nie zauważyłem tam. Leś jakbym po prostu tutaj miał wejść. Nie tu. Tego nie widzę.
Zły gzyms. No. Nie chcę potem bez tego podejścia, nie? Jery, jery. Potem, tutaj nie ma czegoś, ale tutaj, żeby się mógł złapać? Aha, jak rozumiem, nie? Tutaj jest gzyms, ale coś więcej? Nie. Nie da się tak po ścianach swobodnie skakać. O jeny.